Trendy i owędy.
Witamy w studiu kolejnego gościa, Małgorzata Sidz, autorka książki Kocie chrzciny, lato i zima w Finlandii.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
<laughs> Proszę rozszyfrować, o co chodzi z tymi kocimi chrzcinami w tytule.
A no właśnie, ten całe rozszyfrowanie y, słów kocie chrzciny to um, kocie chrzciny to taka okazja bez okazji. To znaczy chcemy się spotkać, chcemy, żeby było miło, chcemy zrobić jakąś małą imprezę, ale nie ma pretekstu. Trzeba jakiś pretekst.
Czyli nie ma urodzin, nie ma imienin, żadnej oficjalnej okazji.
No właśnie, jakby na złość nie ma nic, co można.
Ale jest kot.
Ale to właśnie to się nazywa kocie chrzciny. Zawsze można ochrzcić kota.
<laughs>
Tutaj nam kolega zwrócił uwagę, kiedy zastanawialiśmy się, z kim, z czym nam się kojarzy Finlandia i wymienialiśmy pewne rzeczy, ale oczywiście bardzo ważna jest nowoczesność, nowoczesne technologie Finlandii, bo co prawda Nokia, o ile dobrze wiem, już nie jest fińska, ale przecież mnóstwo takich systemów jest z Finlandii.
Nie.
Tak, rzeczywiście innowacyjność, to, że rząd inwestuje w startupy, ale także to, że Finlandia ma bardzo dobrą edukację i dzięki temu ludzie też mają, nie tylko mają możliwości i narzędzia i wspiera się ich w tym, żeby tworzyli jakieś nowe rozwiązania, ale także później na, na poziomie już wchodzenia na rynek państwo pomaga.
Ja bym o tę edukację chciała zapytać, bo tak zerknęłam na jeden z portali, w którym była minister edukacji, powiedziała, że zrobiła tyle dobrego dla edukacji, że mogłaby wymieniać bez końca. Więc może powiedzmy, na czym polega ten nowoczesny sposób edukacji, z którego biorą przykład inne państwa.
A może to jest przesadzone, to co my tutaj sądzimy o Finlandii? Jak to z tą edukacją tam jest?
Nie wiem, czy jest przesadzona, ale na pewno jeśli chodzi o edukację, to edukacja fińska jest jedną z najlepszych na świecie. I moim zdaniem y, cały ten, jakby cała ta, to, co jest w tej edukacji jakby tym clue, co jest najważniejsze, to clue, tak się mówi?
Klu, klu, klu.
<laughs> Tak. To jest, co jest w tym najważniejsze, to to, że dzieci nie uczą się w podziale na konkretne przedmioty i konkretne daty, okresy, postaci, nazwiska, tylko muszą się uczyć przede wszystkim i to jest takim jakby najważniejszym pionem, na którym wszystko się opiera, różnych umiejętności, czyli na przykład umiejętności społeczne, umiejętności u, u, uczestniczenia w społeczeństwie, umiejętność krytycznego podejścia do mediów, umiejętność bycia obywatelem. Na takie rzeczy się stawia. Już pomijając fakt, że dzieci w szkołach fińskich czują się po prostu bezpiecznie, czują się, um, czują, że są akceptowane um, i to na pewno
No dobrze.
Ale co, nie ma systemu y, ocen, który zwykle powoduje rywalizację albo wręcz przeciwnie, frustruje?
pomaga. Jak najbardziej jest system ocen, jak najbardziej są y, lekcje, przerwy, dzwonki, prace domowe. To też jest taki mit, że w Finlandii nie ma prac domowych, prawda? Te wszystkie rzeczy są, ale po prostu wydaje mi się, że to, co jest tą wielką różnicą, nie kryje się w tych technologicznych, małych rozwiązaniach, technicznych, przepraszam, rozwiązaniach, ale bardziej właśnie w takim podejściu. To znaczy nauczyciel, który pamięta o tym, że najważniejsze jest, żeby Jego uczeń miał postawę obywatelską i rozumiał, że należy myśleć o innych, będzie to brał pod uwagę, oceniając jego esej na przykład na jakiś już temat konkretny, historyczny.
Ale jeszcze jedno a propos edukacji, że różnica pomiędzy polskim uczniem a fińskim byłaby taka, że kiedy chmurę miałby do opisania polski uczeń, to by tam nazwał ją cir, jak tam, cirrus cumulusem, właśnie, właśnie.
Kulusem.
Jakiś podałby wzór chemiczny, natomiast fiński uczeń potrafiłby wytłumaczyć, jak dochodzi do tego, że spada deszcz. Czyli nie same oderwane fakty, tylko potrafiłby przedstawić proces, który doprowadza do czegoś.
Mhm. Tak, i też wydaje mi się, że właśnie to, co pani dobrze zauważyła, że to wtłaczanie jakby nie kończymy na tym, że wtłaczać jakąś teorię, ale też potem pokazujemy, jak ją aplikować w życiu codziennym.
No właśnie, ale nie samą edukacją człowiek żyje. A jak się w Finlandii żyje? Pani mieszkała y, tam sporo lat. E, Czy czuła się pani tam y, no, potrzebna?
I czy czułam się potrzebna? No to jest pytanie, czy gdziekolwiek się czuję potrzebna.
No bo coraz częściej jest tak, że myśl, że społeczeństwa zachodnie mają problem z pewnego rodzaju samo wyizolowaniem ludzi, którzy się czują
Mm.
Osamotnieni, wyizolowani.
osamotnieni, ale też i to jest kwestia pewnego, pewnej, pewnego takiego odsunięcia od wpływu na rzeczywistość.
Mm. Mhm. To znaczy tak, to chyba za bardzo filozoficznie zaczęłam nad tym myśleć, czy rzeczywiście jakikolwiek człowiek jest tak naprawdę, czy może w każdym razie <laughs> ja na pewno czułam, że tam przynależę. Nie czułam, że jestem z jakiejś innej, oderwana, z jakiejś innej gliny ulepiona i jestem tutaj doczepiona na siłę. Nie czułam się jak taki imigrant, jak ktoś, kto jest z zewnątrz i jest nieakceptowany, jak czułam się na przykład w innych krajach, w których mieszkałam czasami. Wydaje mi się, że Finlandia jest akceptująca także dlatego, że imigracji jest tam na razie dość mało. A poza tym, no, wydaje mi się, że moje doświadczenie jest też dość unikalne, ponieważ no, ze samego wyglądu mojego wynika to, że byłam traktowana w Finlandii dość, dość otwarcie. Rozumiem, że doświadczenie moich znajomych, którzy na przykład mają pochodzenie pakistańskie, było zupełnie inne niż moje.
No pani mogła się wtopić w tłum, bo taki właśnie typ urody.
Było mi łatwiej. <laughs>
Natomiast co jest z tym takim obiegowym przekonaniem, że Finowie są dość ponurzy? No tak Szwedzi żartują, chociaż sami z dowcipu, z poczucia humoru nie słyną, ale że to jest taki depresyjny naród, no ze względu...
Nadużywający alkoholu.
Tak, nadużywający alkoholu, że ze względu na to, że tam jest surowy klimat, długie są ciemności, to oni są dość ponurzy.
No ja właśnie nie wiem, skąd to się bierze. Być może z filmów Akiego Kaurismäki albo z, z jakiegoś... Nie wiem, być może dlatego, że my trochę odczytujemy inaczej fińską mowę ciała i fińskie podejście do ciszy. Finowie nie, nie mówią, kiedy nie potrzeba, kiedy zada się im się pytanie, się raczej zastanowią, zanim coś powiedzą i czują się bardzo komfortowo ze znajomymi, z przyjaciółmi, milcząc.
Co jest też trudne dla nas z naszej polskiej perspektywy na początku, żeby się tego nauczyć, że idziemy razem piętnaście minut i nic nie mówimy. Człowiek zaczyna już wymyślać, co by tutaj, co co zapytać. A
Bo raczej my zagłuszamy ciszę, prawda? Tak. Nie potrafimy się nią delektować, a tutaj jest wręcz przeciwnie.
tak. I wydaje mi się, że dlatego Finowie mogą się wydać tacy ponurzy, markotliwi, milczący, podczas gdy oni po prostu bardzo cenią sobie y, słowa. Uważają, że słowa mają wielką wagę i nie należy ich rzucać na wiatr. Oczywiście mówię tutaj jakieś takie ogólnikowe sprawy i są Finowie, którzy lubią trajkotać i, e, i rozmawiać, no i robić tak zwane small talki. Ale wydaje mi się, że taki jest y, zeitgeist.
Dobrze, a jak to jest z tym nadużywaniem alkoholu?
No, nadużywanie alkoholu istnieje, jest to prawda.
Prawda to to czy nie?
Natomiast no, statystyki są podobne, jeśli chodzi o nadużywanie alkoholu w Finlandii i Polsce. Natomiast z mojej perspektywy to, że one są podobne, jest dla mnie nieco różne, bo jednak my jesteśmy świadomi naszej sytuacji ekonomicznej w kraju. Rozumiemy, że mamy różne problemy różnej natury. Natomiast Finlandia jest najlepszym krajem do życia na świecie, najszczęśliwszym krajem do życia na świecie w rankingach.
No Norwegia uważałaby, że to ona jest najszczęśliwsza.
No ale Norwegia spadła <laughs> w rankingu. A mimo to piją tak jak my, więc coś jest na rzeczy.
No właśnie, jeżeli chodzi o sportowców, to bardzo często słyszymy o różnych wybitnych sportowcach, że tak się różnie e, toczą ich losy. I, i z czego to zdaniem pani wynika? No, warunki obiektywne są takie sprzyjające. Świetnie się inteli- intelektualnie rozwijają, są zamożni i, i dlaczego piją?
Nie wiem, mi się wydaje, że to jest taka moja w ogóle teoria, że Finowie to jest taki naród, który jest trochę zlepiony z takiej, um, ze skandynawskiego pragmatyzmu i etyki pracy i podejścia natury.
A nie są Skandynawami.
Nie są, ale z drugiej strony ma właśnie tę słowiańską melancholię, tak lubią po prostu ten romantyzm taki straceńczy i tak wydaje mi się.
Ale to jest też kwestia ich historii, podejrzewam, chociaż...
Absolutnie, tak. Wpływy rosyjskie i wpływy szwedzkie właściwie się tam spotykały w Finlandii.
A jeszcze do tego te starcia z Rosją, prawda?
No właśnie, tak, tak.
Które też dały taką mieszankę. Ja jeszcze bym o kulinariach chciała zapytać, bo <laughs> gdzieś e, u Mankella, zdaje się, przeczytałam, że jedną z ulubionych e, potraw e, Finów jest potrawka z rzepy. Czy rzeczywiście oni mają takie, <laughs> takie dziwne potrawy?
A jeśli nie potrawka z rzepy, to co jest taką ulubioną potrawą?
Zapiekanka z rzepy. O, może zapiekanka z rzepy.
Zapiekanka. Okej, rozumiem, że Mankell jako Szwed raczej sobie drwi z Finów w tej <laughs> sytuacji. Natomiast rzeczywiście Finowie lubią zapiekać różnego rodzaju warzywa. Nawet na święto Bożego Narodzenia mają różne specjalne zapiekane rodzaje ziemniaków i marchewek i innych korzeniowych warzyw. Ja nigdy o zapiekance z rzepy nie słyszałam, a wiele różnych dziwnych rzeczy w Finlandii jadłam. Natomiast w...
A jakie? Niech pani wymieni jakąś jedną, najdziwniejszą.
<laughs> najdziwniejszą.
Byle to nie była jakaś śmierdząca ryba.
Ja powiem teraz, moja odpowiedź będzie bardzo rozczarowująca, bo wydaje mi się, że to, co idealnie jakby definiuje Finów jako społeczeństwo, to jest owsianka Elovena. Ponieważ Elovena jest najtańszą owsianką, jaką można kupić w sklepach i ona jest symbolem ym, homogeniczności fińskiej. To, że ludzie najbiedniejsi i milionerzy codziennie rano wstają i jedzą owsiankę. Y, no i tutaj w ramach rzeczy obrzydliwych, może z polskiego punktu widzenia, to najczęściej dodają do niej solonego masła. Y, jeśli chodzi o najdziwniejsze rzeczy w Finlandii, to być może, nie wiem, język renifera może się wydać dziwny.
No właśnie, mięso renifera jest rzeczywiście takie popularne i można je dostać?
Można je dostać, ale jest drogie, więc z tego samego, z tego wyłącznie względu nie jest bardzo popularne, ale rzeczywiście taki e, pieczony gulasz, nazwijmy to, z renifera, z ziemniaczkami, z ogórkiem, no to takie trochę lepsze danie, które raz na jakiś czas można sobie pozwolić.
I jeszcze z, z uczty Babette, chociaż to nie toczyło się akurat w Finlandii, to te ryby, które tak niemiłosiernie były suszone, że trzeba potem je było moczyć. Czy Finowie też tak ryby konserwują i, i jedzą na różne okazje?
Najdziwniejsza rzecz, którą Finowie robią z rybami, to tak zwane rybie ciasto. Bo wygląda to mniej więcej w ten sposób, że jest to z mojego punktu widzenia, bo nie wiem dokładnie, jak się to robi, że jest to wielki bochenek chleba, w którym wydrążony jest środek i w środku jest masa maleńkich rybek w całości smażonych. <laughs> Więc um...
Musi być pyszne.
<laughs> całkiem dobre, bardzo drogie.
<laughs> Wierz, wierzymy na słowo. A i, i jeszcze pytanie, a co znajdziemy w pani książce? To są takie właśnie opowieści o tym, jak się żyje w, Fin- w Finlandii?
Co znajdziemy? W książce znajdziemy podział na lato i na zimę i bardzo takie mm, reportaże z takiej fińskiej codzienności, którą ja właśnie dzielę trochę na, na takie dwa okresy, bo wydaje mi się, że Finowie też trochę swoje życie tak dzielą. E, nie wiem, czy jest tam dużo ciekawostek, na pewno dużo rzeczy, które może <laughs> Polaka zdziwić, e, tak jak mnie zdziwiło, kiedy się tam przeprowadziłam. E, natomiast jeżeli ktoś interesuje się Finlandią, jeżeli ktoś interesuje się fińską, nie wiem, historią, muzyką, czymkolwiek i ma poczucie, że chciałby wiedzieć, jak tam po prostu jest być, jak jest tam być Finem albo mieszkać w Finlandii, to wtedy zachęcam do zakupu mojej książki.
Książki pod tytułem Kocie chrzciny, lato i zima w Finlandii. Jej autorka Małgorzata Sidz była dzisiaj naszym gościem. Bardzo dziękujemy za wizytę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i dziękuję słuchaczom.
A ja tylko dodam, że jeśli państwo mają niedosyt, to o siedemnastej spotkanie z panią autorką o, w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Opolu, no po sąsiedzku u nas, więc z pewnością państwo jeszcze zdążą.
Trendy i owędy.